And now the bells are ringing. And now the bells are ringing. And now the bells are ringing.
Siemanko, siemanko, to znowu my. W sumie ja, czyli Michał. Właśnie dojeżdżam do Rzędzian, do FRICKE. Tutaj już powinien być Łukasz, pewnie już załadowany. Zaraz zobaczymy, czy go widać. A jak stoi już Iweczko. Docieramy, my będziemy dzisiaj zabierać 8ereczkę. A Łukasz dwie kosiareczki zabiera, jedzie do Ełku z nimi i z Ełku zabiera kosiareczkę kolejną do klienta. Zobaczymy, co to za 8R, ale wydaje mi się, że będzie fajna. Kurczę, jednak 8R to już jest 8R, to będzie ta 290 czy 270 koni, no nie wiem, zaraz zobaczymy. Patrzcie, dzisiaj pogoda znowu trochę słoneczka świeci, fajnie, aż no w ogóle człowiek inne ma nastawienie do roboty. Pozdrawiam też chłopaków z ciężarówek, co dzisiaj w drodze do mnie migali. Także serdeczne pozdrowionka. O, 8R już stoi, czeka. Zaraz, zaraz będzie już załadowana do nas. O, zobaczcie, jak ładnie spinają. O, zobaczcie, tutaj to robota. Czy my się podnosimy?
Cześć, Dora.
Siemanko! Siemaneczko. Siema.
Cześć, Jubuś.
Ale pięknie chłopaki już tu Iweczko załadowali, kurczę, znają się na robocie.
Są pierwsze szkody.
Siema, jakie szkody?
Siema. O, sorry, że będę
Kabina cała.
Nie.
Nie?
Po pierwsze potrącenie naszego przyjaciela są. Pas porwał.
Który?
Pasy takie słabe macie, że ten ciągał i
Taki silny? Kurczaki. O, pociekło dla jego trochę?
Łezki poleciały na mnie.
<laughs> Co, wrzucamy 8R? No to jak?
Daj tego siwaksu dla pasy trochę tutaj popsikać. Kurwa, zaraz zamkniemy.
Jeżdżaj sam.
Weź te lebiodki, jak ja odłożyłem. Trochę tak skończę, wiesz, to wiesz, to trochę wyżyguje.
Gdzie chcesz tego psikacza?
No wszystkie sobie popsikam, daj.
To wszystkie?
Ja będę psikał.
A gdzie masz tamte ciężarowe?
Daj, to też się trzeba popsikać od razu. YouTuberzy! Ze szczytu wystąpiłeś? Gdzie? Kurioza.
Wiesz, kluczyki siedzą.
Siedzą? To Łukasz, zaraz wskoczysz trochę, pokierujesz, dobra? Mną!
Michał zaraz pokieruje.
O kurczę, ale to jest statek.
Zabierz ją na babski weekend do Term Uniejów.
Patrzcie, jakie radio.
Poczuj relaks w towarzystwie Kuczaja i Kołodki.
A gdzie tu się ścisza?
Czas na babski weekend z Radiem Z. Szczegóły na
O, tak się ścisza. Tutaj ręczny jest w tym. Aha. Ależ to gadzina jest. Kurczę, nam się zmieści on na lawetę? No, 280, to źle powiedziałem. Jak tu się podnośnik podnosi? O kurczę.
Czekaj, ja podniosę.
A. Się cykam trochę! <laughs>
Kurwa, ja się boję, to wjeżdżam, kurwa, ten samochód. Dobra,
Coś takiego?
Dobra, Może koniec, podejdź go. Jeszcze trochę daj w dół. Dawaj go, dawaj go. No i dobra, tu niech trochę wystaje. Tu jest prawie na równo.
Jeszcze?
Tak, ale na skos.
A jak tu szyba daleko?
Daleko, za krótki. Nie spinaj go, to spadnie, co ty?
Nie no, ale to ja już tylko na jazdy schowam.
No ja schowam.
No, cała akcja, niecałe 20 minutek. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Zaraz ładnie spoziomowana, zaraz od razu zobaczymy, ile ma wysokości, żeby wiedzieć, którędy jechać. Także będzie elegancko. Ciekawe, jak tam młody wycofa, czy nie wycofa stąd. O, ale dwa zestawiki, patrzcie, 8 era, dwie kosiareczki. To się szanuje. Patrzcie, jak ładnie cofa. O, ja cofam z nimi, cofam z nimi, cofam, cofam. <laughs> Ale zna się na robocie, ale łamie ją. Miód, ale idzie, coraz szybciej. Coraz szybciej, ale wariat, ale wariat. <laughs> Zna się na robocie, widać, że nie za jajka prawko.
Like it. I like it. Like it. I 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 like it.
Że już właśnie dojeżdżamy do szczęśliwego nabywcy John Deere'a 8R, 280 koni. Kurczę, coś pięknego. Zaraz patrzę, Grzegorz już tutaj stoi. O, trochę, kurczę, droga tutaj słaba. Jest tutaj Grzegorz.
Trzymaj.
Czekaj, czekaj. One są jakoś związane trochę? No i jesteśmy. Zobaczcie, ile ludzi czeka. Zobaczcie, jakie gady już mają. Że my się podnosimy. Ale godziny mają, cała rodzinka jest, ale fajnie. My już się podnosimy i kurczę, idziemy zaraz się przywitać. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Witam, dobra, także ja rozpinam. Zaraz zjeżdżamy, kurczę, patrzę, już dwa gady stoją. Do kolekcji. Dobry. Oddzwonię do ciebie jak coś. Nie ten.
A to ile on waży?
A on będzie, o zaraz, 9 ton, a 12 przeszło.
9?
Może ja obstawiam
14 400 tamten.
Cały?
ale ile z przodu mamy?
Z obciążnikiem.
1200.
20, no właśnie i ten, no to...
Ile będzie ważył? To nie wiem, żadnej wagi.
O,
A, zaraz o, od razu będzie wszystko wiadome. Dobrze, zjeżdżać?
A ja!
Karol, ty zjeżdżaj.
Nie, pan
Jak, Mikołaj? Koledzy.
Ruszamy. Jedyneczka, przedni napęd. O. Bym wiedział, jak tu się światło odpala, to bym odpalił. Zaraz zobaczymy, ile waży. 12 800.
No zaraz będzie mniej.
Ile? 12 800.
760, 12,8.
Dla kogo kluczyki przekazać?
A właściciel.
O.
Także ja przekazuję zaraz.
I z bryloczkiem.
A kurczę.
A, nie inaczej.
Ale to nie byle jaki bryloczek.
No widzę, widzę.
To
Jochender, Jochender.
Dobrze, że jest bryloczek, żeby można było odróżnić.
No właśnie, tak.
A, no.
Ale pogoda też się fajna trafiła.
Kluczyki nie są takie same jak przy każdym? Takie same?
Same, wszystkie takie same.
O, tak widzisz, jak dobrze. I źle, tak?
Tylko i mobil...
To tako zawsze oddajecie z balonikami?
Bardzo ładnie. To się to no. Miło popatrzeć, nie?
Jak nowe, kurcze, nie? Jeszcze wygląda.
A jak? Kurwa. Nie, fajnie. Fajnie, fajne.
No. Tak trochę postoi nowy, ale niedługo.
A Stefanek ile?
Będzie działo, no. <laughs>
To co, jeszcze dzisiaj w pole?
Nie.
Nie, na razie po wiosce będzie jeździł do Białegostoku, na zakupy.
Dzisiaj nie? A na razie tylko po drodze i to tylko w tamtą
Na zakupy do Białegostoku.
To nie po błocie, nie po błocie.
stronę nie, bo w tamto nie, bo tam remonty robią, to tam nie.
Stań z boku, stań, stań.
O! 20 kilo waży.
O, stój, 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 nie ruszaj się. Czekaj, całego, cały.
A Mikołaj?
Ładnie.
<laughs> Elegancko, kurczę.
Trzymaj, koguty. Wiesz, koguty, o tak jo.
Dobra, elegancko.
A jeszcze ten kapelusz trzeba założyć, bo jak to bez kapelusza?
No, to takie malutkie.
Halo, halo.
No witam.
Witam.
Ja potrzebuję transportu z
Chyba dookoła też
Karol do CPN-u jedź.
ciągnika rolniczego.
Mhm. Słucha pan, za chwilkę odzwonił, właśnie jestem na przekazaniu ciągniczka, także za chwilę do pana dzwonię, dobrze?
Lampy jakieś
No dobrze, dobrze, dobrze,
No.
jakby dymione?
dobrze.
Zobaczcie, ledy.
Dziękuję.
Co? Ładnie. <laughs>
Tam już tyle opcji, że nawet nie wiedziałem, jak światła odpalać wszystkie.
Tak?
Mówię, kurde, gdzie tam przykrętło?
Idź, zobaczysz też. Zobaczysz gdzie.
A to one się cały czas dzienne palą.
To cały czas się palą? Tak?
A ja tam nic nie klikałem, pewnie w opcjach można wyłączyć, jak on tych opcji ma od groma.
To zamkniesz, one zgasną. To takie... A, to ci go home.
O, gospodarz uśmiechnięty w ciągniku.
A jak?
Cieszy się, kurczę, nie ma to tamto.
Szkoda w pole puszczą.
Teraz to tylko obok postawić i niech stoi czyściutki, kurczę.
Nie, będzie po zakupy jeść.
<laughs>
Tam te po pracy, nie było, zimno było, nie mieli.
Ej, no proszę pana, to i tak dobrze wyglądają jak po pracy.
Ja tam już nie lubić, ja teraz to. No wcale nie będzie mniejszy. To będzie jakiś większy.
A nawet większy.
Tam bardzo ludzi, tak nie kabina strasznie duży.
Patrzcie, co tutaj się wyrabia. 8, 5, 20. Ale ładnie też pracuje.
Światło nie zabraknie, co? Tak już jest.
Dookoła światła, wszędzie.
Nie, 360.
Tak jest.
Dobra, na 100%.
A co to, a co to? Wisienka na torcie, GPS.
I no tak prosty sposób się
Patrzcie, jaki szybki montaż, pyk i już.
Kurde, że ta kabina o tyle. To taka kabina taka kanciasta. A w tym średnio nowym to takie jakby obuchowane taka.
Ale patrz już tutaj przód te ledy, co kurczę takie.
No mówię, to, no to mówię, to prądu, ten prądu mówię, światło nie zabraknie.
No nie, kurczę, ależ to fajnie wygląda.
Trochę, oblej go.
O, teraz! No będzie chodził, na pewno psuł się nie będzie.
Aby chodził. Aby chodził.
Kurczę, patrzę, jednak John Deere w sercu. Ciągniczki, kurczę, 3 John Deere'ki. Jeszcze jest jakiś, czy już nie?
Jest Mercedes.
A Mercedes jeszcze.
Też taki sam kolor.
Też no, kolor podobny.
A jeszcze opryskiwacz John Deere jest.
O, jeszcze opryskiwacz John Deere'a. O, tutaj to dobry za to stół można zrobić. <laughs>
Właśnie do tego on tu służy, nie wiem.
A, do tego tutaj stoi akurat pod wiatko. Kurczę, ale szampan prosto z FRICKE. <laughs>
Ten otwierałem.
A, no to tutaj jest tych szklanek, ja myślałem, że to dwie szklanki. O, Stefanek, zaraz pojedziemy na próbę. No. Dawaj, chodź.
Tak. Także będzie toast i będziemy kończyć za chwilę.
Będziesz jeździł. Stefanek wypije troszkę też, bo będzie jeździł.
Bo oczywiście bez oficia nie ma, musi się sprawować, prawda?
Oczywiście.
Marta.
No niech ja będę trochę nagrany.
No jak zderzysz.
Uśmieszek, zdrowie, toast. 8 320R też gospodarz ma. A patrzcie, taka sama nawet skrzynia. Taka sama skrzynia, ale radio tu jeszcze małe, tam już kurde jak w samolocie. No i jest jeszcze jeden 8 5 20. A ten jeszcze, o zobaczcie, tutaj jeszcze takiego na żadnym nagraniu u nas nie ma. O, nad siedzenie się buja, zobaczcie, o. Ależ tutaj jeszcze jest, patrzcie, a cię kręcę. Nasza skaniulka.
Ale wiesz, jakiś najlepszy bajer w ciągniku? O taki o.
Przesuwne siedzenie.
O, i robimy.
A, bo tam jest, to pan mówił o tym, że na nogi, tak?
No. Ja ją wysłałem, jak
Dobrze, także ja dziękuję ślicznie, bez awaryjności, uciekam dalej, na razicho,
Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia, dziękuję za pomoc.
do zobaczenia, trzymaj się, na razicho.
No ale coś zrobić, to coś zahaczyć.
Uciekam, do widzenia.
No również, dzięki bardzo.
Pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia.
Cześć. Żółwiczek. Do widzenia. Żółwiczek. Żółwiczek. Także bez awaryjności życzę. Do widzenia, może do zobaczenia kiedyś jeszcze. Powiem wam, że takie przykazania mogłyby być częściej. Kurczę, w ogóle inaczej rolnik patrzy na nas, no coś fajnego. Także pozdrawiam, widzimy się później.
Że ja już wyjechałem z tego przekazania 8R-ki, lecę w stronę domu, zaraz jeszcze jeden ciągnik muszę przewieźć, a na dzisiaj będziemy już ten odcineczek kończyć. Kurczę, bardzo fajne przekazanie, oby więcej takich. Pozdrowienia dla rolnika, który właśnie stał się posiadaczem tej 8R-ki, no i jak dla całej załogi FRICKE, oby więcej takich przekazań. Także pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia, hej!